Nie do gniazda. W fundacji będzie mi brakowało tych pościgów. Ta adrenalina, ten miejski tor przeszkód... Nigdy mi się to nie znudzi. Ale będę prowadził badania. Za sensowne pieniądze. O, ja, W końcu się udało. Mam normalny etat. Dobra, wyluzuj, Parker. Później pomarzysz o tych grubych tysiącach spadań. Czas na pościg. Ciebie też to było, że Jak Ciebie drożniło, to było, że Wow, to ciało elektryczne? Naprawdę strzela? Kamuflaż. Mogę się przyjrzeć z bliska? <grym wytrzymać> yeah. Uznam to za odmowę. To już dwie zasłony. Może mój kostium mógłby rozpoznać ich to. Nie widzę tu waszego szefa! Gdzie się ukrywa? Chcę z nim porozmawiać o jego zachowaniu! Jesteś godny jego uwagi! Ale Skorpion już tak?! Okej! Okay. Potknij go! Jedzie co? Nie mam nic przeciwko Garganowi. Po prostu kilka razy skopałem mu tyłek! Dobra, to nie. jest Kolejny robot. Coś przetestuję. Dobra. Zobaczmy. Wybacz, mały. Uwierz, że jest mi teraz równie niezręcznie jak tobie. Powinien tu być... Tak! O, to twój dom? Sze Te na do MJ. Może dorwie kartotekę budynku. No dokąd teraz? Hey MJ, dostałaś ode mnie te współrzędne? Tak, to stara hala targowa. Jej właściciel zmarł, sprzedano ją kilka tygodni. Czekaj. To jakaś firma fasadowa, która skupuje nieruchomości w mieście. Wiesz normalnie całe osiedla. Próbowałam zrobić o niej reportaż, ale trop się urwał. Każdy z kim rozmawiałam po prostu... znikał. Idźcie się do czegoś przydać. Niedługo wyruszamy. Kim oni są? Nie, zaraz się dowiem. Powodzenia. Muszę załatwić tę dwójkę po cichu. A reszta łowców? Ich zasłony są gotowe, a łączność nawiązana. Wszystko gra. To się nazywają łowy. Muszę odciągnąć jedna z nich. Słyszałem coś. No i już. Szybko poszło. Dwie sprawy. Te uzbrojone zbiory nazywają się łowcami. I chyba nie wszyscy są stąd. Hmm. Międzynarodowi najemnicy? Tak właśnie myślę. To może być materiał na pierwszą stronę. Wszystko zapiszę. Dzięki. O, a skoro mowa o pracy, przyjąłem ofertę Harego. Doskonale! Musimy to uczcić, jak już skończysz obecne zlecenie. Jasne. Na razie. Nie hałasuj. Was widziano pająka. Przygotujcie bestie. Tak jest Krewel. Robi się. Krewel. przywódca? Jest tutaj! Co oni tu knuli? No, witam. Nagranie z zasłony, w której właśnie byłem. Chyba mają też inne, rozsiane po mieście. Wyślę to Gankiemu, on na pewno je namierzy. Na co poluje Kraven? Dlaczego? Tak, jest gotowy. Nie było go Koniecznie daj bezdjęzowy zapach. już głodne. Też jesteś głodna? Sieci są bardzo soczyste. Chcę ci się spać. O, to dla mnie? Nie trzeba było. Tu mm, solidna i elastyczna. Hm. Ciekawe. zabezpieczone, pola amortyzujące, sprawne. Dobrze. Witale, szponodrony, amunicja, racje. Ha. Wciąż brakuje kilku dostaw. Już ja sobie pogadam z tym gościem. Ale tak poza tym... Zaraz. A to co? <gryw> Są lepiej wyposażeni niż większość wojsk. Ten krewny albo jest bogaty, albo ma znajomości, albo jedno i drugie. Widzę go!

Zdaje się, że to jedyna droga. Laboratorium? Ciocia May była taka dumna z pracy w F.I.S.T., a to wszystko popsuł. Mam tylko nadzieję, że nie wszystko, czego się dotknął, było skażone. Kraven bada krew Lee skąd pochodzą jego moce. Albo w jaki sposób je zdobyć. Maska wewnętrznego demona. To stary gangli. Lepiej, żeby Craven nie próbował zrobić tego samego z łowcami. Halucynogeny. Chyba najgorszy z aspektów trucizny Skorpiona. Jeśli Craven nim dysponuje, to... Przecież tiare apetachii, jeden z najrzadszych kwiatów na świecie. Ekstrakt z niego ma silne właściwości lecznicze. Kilka lat temu chciałem go zdobyć, żeby zneutralizować truciznę skorpiona, ale nie było mnie stać na lot na Raja T, gdy widać radę. Doktor Farley Stilwell. Jego eksperymenty zapewniły skorpionowi moce. Krewen nadrobił pracę domową. Czy oni testowali swoją broń na tym pancerzu? O! Nawet jednego draśnięcia? Niemal identyczna replika. Pewnie badali jej słabe punkty. Ze skorpionem nigdy nic nie wiadomo. Chwileczkę. Co my tu mamy? Hej, MJ. Mam dla ciebie nowe imię. Craven. Najwyraźniej jest szefem tych gości i prowadzi tu jakieś... łowy. Craven Łowca. Na co poluje? Cokolwiek knuje, ma to związek ze Skorpionem Lily. Mogłabyś spróbować czegoś się o nim dowiedzieć i przekazać wszystko malesowi? Już się robi. Pilnuj się. Ile jeszcze ogni musimy rozwalić w mieście? Spokojnie. Hej! Co się stało? Każdy dźwięk ułatwia polowanie. To był pająk?

yeah <laughs> Przydałyby mi się odpowiedzi zamiast kolejnych pytań. wygląda dobra, Craven. Czego szukasz? Zaraz. Skorpion i Lee nadają się na polowanie, ale Black Cat to złodziejka. No, nic nie. Kiedy nie wygrasz pierwszego konkursu z takim podejściem. Dobry, piesek, kotek, robocik. Te zeby to nie żarki. Zatrzymaj się! jest! Nareszcie! Zastanawiałem się, kiedy pojawią się pytle! Po prostu mnie poluje na to, czego boją się ludzie! Nic więcej nie musisz wiedzieć! O, więc poluje na porażkę! To w związku Braunów? Chodzi o Kraunów, tak? No to powodzenia! tak strzegłeś się? Skorpion, Martin Lee, Black Cat... Ten cały Kraven zbiera niezłą ekipę. Dobrej zabawy. To wszystko, na co się stać? Mówili, że jesteś zabójcą. думаешь, как мне завернуешь? i Gdzie jesteś? Gotowy? No co? Serio? On zaraz tu będzie, a ty serfujesz po sieci? Mamo, nikt już nie mówi serfujesz po sieci. Ach, możesz się już ubrać, proszę. Dobra, dobra. Widzę, że się umalowałaś. <laughs> Chyba naprawdę go lubisz, co? Miles? Następnym razem. Miles. Kocham Cię. Bazę należącą do tych piratów z safari czy też łowców, jak sami na siebie mówią. Poznałem też imię ich szefa, Greve. On zabił skorpiona i ma całą listę. Czekaj, co? To znaczy, że mi? Nie wiem, no, ale lista jest długa. To pewnie ci przed którymi ostrzegał nas Marko, Polowali na sendmena. Nie wierzę. Imię Felici też tu jest. Blackcat, twojej byłej? Właśnie. Moje ostrzeżenia zbagatelizuje, ale może posłucha kogoś, kogo nie zna. Gdyby MJ podała ci namiary na kilka miejsc, chciałoby ci się do nich zajrzeć? Jasne. Dzięki, serio. Muszę teraz trochę odetchnąć, ale gdyby coś się stało, dzwoń. No i znajdziemy Lee Miles. Obiecuję. MJ pewnie na razie nie zadzwoni. Co nowego w mieście?